Naszym dzisiejszym gościem jest Maciek, rekonstruktor i specjalista od produkcji żelaza dawnymi metodami. Powiedz nam, jak w czasach Mieszka Pierwszego uzyskiwano żelazo?
Żelazo produkowano w dymarkach, są gliniane lub gliniano-kamienne piece.
Co było potrzebne na początku?
Oczywiście ruda. W Polsce...
A ja to, ja to lubię rudę.
Proszę.
<laughs> Super, rude są fajne.
<laughs> Wezmę drugi kawałek. Ruda darniowa to jest dość, dość powszechna skała występująca u nas w Polsce, zresztą w całej Europie.
Wygląda jak taki rdzawy kawałek, taka bryłka rdzawa jakaś taka, tak? I...
Tak, jest to, jest, to są głównie wodorotlenki żelaza, które powstają w, w miejscach podmokłych, często na torfowiskach. Często taka ruda jest nazywana również rudą bagienną, rudą łąkową. Bardzo łatwa w eksploatacji, bo występuje praktycznie na powierzchni, na powierzchni terenu. Wystarczy zdjąć tylko warstwę darni. Taką rudę należy wykopać, z tym, że z takiej świeżej rudy żelaza nie uzyskamy.
No dobra, mamy taką rudę. Jak z takiej rudy można otrzymać żelazo? Co z nią robimy konkretnie?
Przede wszystkim trzeba ją wyprażyć, czyli wzbogacić. Jako że ruda darniowa to są głównie wodorotlenki żelaza, należy je zamienić w, w tlenki żelaza. Tutaj zamieniamy w magnetyt. Ta ruda po wyprażeniu jest magnetyczna. Co jeszcze potrzebujemy? No oczywiście potrzebujemy piec dymarski. Taki piec budujemy z gliny, z kamieni albo z samej gliny, w zależności od tego, jakie materiały są dostępne. I musimy mieć również paliwo. Paliwem był węgiel drzewny, który uzyskiwało się w mielerzach. Cały proces, proces produkcji żelaza w dymarce polega na tym, że naprzemiennie od góry do, do otworu, który jest na górze dymarki, ładujemy porcję rudy i porcję węgla drzewnego. W środku tej dymarki, na mniej więcej na poziomie otworu, otworu, otworu powietrznego, następuje redukcja tej rudy. Nie mamy do czynienia z wytopem żelaza. Wytop żelaza jest, z, zachodzi w piecach, w piecach współczesnych, w wielkich piecach i otrzymuje się surówkę. W tym procesu dymarskim otrzymywało się praktycznie czyste żelazo o bardzo niewielkiej zawartości węgla.
Czyli taki kawał żużla de facto, tak?
Oczywiście żużel też był. Ten żużel podczas procesu upuszczamy, żeby nie zapchał nam tego pieca, ale, ale, ale żelazo, które, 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 które jest produkowane w takim piecu, jest bardzo silnie zanieczyszczone zarówno żużlem, jak i pozostałościami węgla drzewnego.
No dobrze, a jak długo to trwało? Jaki był czas produkcji takiego żelaza?
Z, od pierwszego wsadu rudy do wyciągnięcia łupy z pieca jest to około sześciu do ośmiu godzin.
Czyli solidny dzień pracy.
Oczywiście trzeba jeszcze liczyć czas potrzebny na ulepienie dymarki, na wyprażenie rudy, zebranie tej, zebranie tej rudy, wyprażenie rudy i mm, uzyskanie węgla drzewnego.
Czyli zasadniczo taki piec dymarski to jest sprawa na jeden raz.
Teoretycznie tak. Aczkolwiek można je później reperować, ale lepiej ulepić nowe.
No dobrze, osiem godzin czasu, ale ile materiału z tego jesteśmy w stanie uzyskać?
Z dwudziestu kilogramów rudy, które, które wsypuję do takiego pieca i około czterdziestu kilogramów węgla drzewnego, jestem w stanie uzyskać od półtora do trzech kilogramów yy, półproduktu, jakim jest, jaką jest łupa żelazna, z tym, że po przekuciu tego fina, finalny, fina, finalny produkt, czyli taka sztabka żelaza, to jest około pięćdziesiąt procent wagi łupki. To jest łupa żelazna, którą wyciągamy z pieca, jeżeli proces się oczywiście uda.
No.
E, Taka łupa żelazna to jest, to jest mieszanina przede wszystkim żelaza, żużli i węgla drzewnego, niedopalonego węgla drzewnego. Widać to dosyć dobrze na tym przekroju. To jest przeciętna łupka żelazna. Widać taką typową, bardzo, bardzo charakterystyczną dla tego typu, yy, dla, dla, dla łupek żelaznych, bardzo porowatą strukturę, strukturę gąbki. Należy to zagęścić.
Jak, jak zagęszczamy?
Zagęszczamy metodami kowalskimi, czyli, czyli tłuczemy, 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 tłuczemy młotkiem, zgrzewamy wielokrotnie, żeby każde zgrzewanie takiego materiału powoduje, że materiał staje się czystszy i cały ten żużel, który jest w, w tych porach między żelazem, zostaje wypchnięty na zewnątrz.
Czyli tłuczemy młotkiem, aż się zbije w ten. Czyli zbijamy go jakby w, do kupy, tak?
Tak, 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 do kupy.
I otrzymujemy w tym momencie takie coś, tak? To jest, to już jest kawałek, to już jest kawałek solidnego żelaza, to już chyba nie ma żadnego żużlu.
Otrzymujemy takie coś. Żużel cały czas jest niestety i powoduje to oczywiście osłabienie struktury żelaza i odporności na, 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 na może nie kruchość, ale, ale na pewno jest ta, te, takie żelazo ma dużo gorsze właściwości mechaniczne niż współczesna stal.
I to już jest produkt finalny, mamy nóż.
To jest produkt finalny, który, aby uzyskać, aby zrobić taki mały nożyk, potrzeba co, co najmniej pięciu dni.
Bardzo ciekawa mi się podoba struktura, bo to jest taka struktura tej stali, taka, to są włóknista, takie fale są jak przy stali damasceńskiej, tak?
Włóknista.
Czy to się uzyskuje zbijając go, składając na pół, takie legendy krążą.
Te, te struktury włókniste to są po prostu zanieczyszczenia żużlowe, które pozostają cały czas w tym materiale.
Aha.
I nawet wielokrotnie, wielokrotne złożenie tego materiału i przekucie, zgrzanie i przekucie, mm, niestety no, nie pozwala na całkowite usunięcie tego żużla.
Aha, czyli to jest de facto zanieczyszczenie, to taki ozdobny element to...
To jest, to są, tak, to są zanieczyszczenia. Oczywiście no, kiedyś każdego noża nie, nie polerowano, nie szlifowano, one były oksydowane, żeby nie rdzewiały.
I, i, i nie było tego widać. Widzimy to teraz, bo możemy sobie to dosyć łatwo wyszlifować i wytrawić w kwasie.
A powiedz mi jedną rzecz. Taki na przykład wczesnośredniowieczny woj, tak, szedł do walki w hełmie, który był wykonany też z takiego żelaza. Jak on wagowo na przykład i wytrzymałościowo miał się do podobnego, który byśmy dzisiaj zrobili ze współczesnej blachy walcowanej?
Znaczy wagowo prawdopodobnie było to to samo, a jeżeli chodzi o odporność, to były te, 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 te wczesnośredniowieczne elementy uzbrojenia były dużo mniej odporne.
Mhm. Mhm. Czyli ta stal po prostu, znaczy żelazo było gorszego gatunku.
Były, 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 przede wszystkim nie było nawęglone. To nie była stal węglowa, nie, jej nie można było hartować, była bardzo miękka.
Mhm.
Yy, powierzchnie tnące, tak jak w przypadku tego noża, powierzchnia tnąca została wykonana z nawęglonego już później, w kolejnym procesie yy, nawęglonego żelaza. Jest dogrzana do reszty noża, do grzbietu noża.
Czyli de facto taki nóż składa się z dwóch zupełnie innych kawałków metalu.
Yy, oczy... Tak, z tym, że pochodzą z tego samego wytopu. Część mm. przeznaczyłem na wykucie tej górnej części noża i trzpienia, a dolna część jest z żelaza już nawęglonego.
Stary, strasznie ci dziękujemy, że chciałeś nam dzisiaj o tym opowiedzieć. Bardzo ciekawy kawał wiedzy. A wy, słuchajcie, jeżeli jesteście zainteresowani, chcecie dowiedzieć się czegoś więcej albo na własne oczy zobaczyć, jak uzyskuje się dawnymi metodami żelazo, zaproście Maćka na imprezę i na pewno on z chęcią wam to pokaże. Jeżeli podobał się wam nasz kolejny odcinek, zasubskrybujcie nasz kanał, a my jak zwykle będziemy kręcili dalsze części. Trzymajcie się, hej!